Pan premier dostał od nas zaproszenie. W odpowiedzi na zaproszenie e, wiedzieliśmy, że będzie u nas. Chcieliśmy pokazać właśnie fabryczkę, pokazać to miejsce. E, Przed spotkaniem miałem możliwość oprowadzenia pana premiera, e, pokazania tego, co powstało, czyli studio e, nagrań w fabryczce, całe zaplecze, te wszystkie środki, które zostały, scena właśnie letnia, która teraz była dla mieszkańców przez całe wakacje i okres ten wiosenny. No i spotkanie otwarte dla mieszkańców. Ci, co chcieli być, zobaczyć pana premiera, porozmawiać, zadać pytanie, mieli taką możliwość, więc jestem jako starosta zadowolony bardzo. Mieliśmy też samorządowców, starostów poprzednich, pierwszego starostę, także uważam, że spotkanie udane.
Niech mnie przekona pan Tusk, że lepiej było budować Muzeum drugiej wojny Światowej w Gdańsku, a nie Muzeum Historii Polski w stolicy naszej ojczyzny. Prawda? I, i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy do tego gotowi w każdej chwili.